Chcę Wam pokazać dzisiaj 4 sposoby na idealne nałożenie koloru, który ma słabe krycie. Pierwszy sposób, czyli taki, który jest najprostszy i najszybszy, to jest po prostu nałożenie 3 warstw produktu. Ma to swoje plusy i ma minusy. Jedynym plusem jest to, że ten kolor będzie wyglądał jednolicie, nie będzie żadnych smug. A minusem niestety jest to, że na przykład przy hybrydzie robi to różnicę taką, że ten paznokieć jest zwyczajnie grubszy i może to nie wyglądać już estetycznie.
Mam tu przygotowane
Przygotowane 4 kolory, które mają takie średnie krycie, ale różnice w tych sposobach nakładania pokażę Wam na przykładzie różu, który właśnie niespecjalnie kryje, a na wzorniku wygląda przepięknie. Zaczniemy od pierwszego sposobu, o którym mówiłam, czyli nałożymy sobie 3 warstwy na wzornik. Dobra, 3 warstwy nałożone, nie wygląda to najgorzej, całkiem ładne krycie, ale tak jak mówiłam, grubość tego paznokcia przez to się zwiększa. Drugi sposób to jest odwrócone poziomowanie paznokcia. Od czego zaczynamy metodę, którą nazwałam sobie odwróconym poziomowaniem? Zaczynamy od tego, że nakładamy produkt jedną cieniusieńką warstwą na paznokcia. Wy tego tutaj nie widzicie, ale widać, że to krycie nie jest idealne. Wkładamy do lampki. I co robimy dalej? Nakładamy drugą warstwę, delikatnie grubszą niż pierwsza, ale jednak grubszą. I odwracamy paznokcia klientki do góry nogami. Czekamy chwilkę. Taki ruch powoduje, że ten lakier zaczyna się poziomować do dołu i wszystkie nierówności i smugi zaczynają się pokrywać i wyrównywać. I wkładamy do lampki. Co jest ważne przy zastosowaniu akurat tej metody, najlepiej jest zrobić sobie dłonie klientki na zmianę. Raz jeden paznokieć, raz drugi. Odwrócić, wypoziomować do lampki, w tym czasie nałożyć lakier na następny paznokieć, odwrócić, wypoziomować, włożyć do lampki i tak na zmianę. Wtedy nie ma czegoś takiego, że lakier rozleje Wam się na skórki albo na wały tutaj paznokciowe dookoła. No i wtedy będzie dodatkowa robota, bo trzeba będzie albo to zdjąć, albo wypiłować frezarką. Trzecia metoda, którą chciałabym Wam przedstawić, to podbicie kolorem białym. Czyli malujemy wszystkie paznokcie najpierw jedną warstwą koloru białego i nakładamy później kolor, który chcemy, żeby był już tym kolorem docelowym. Jeżeli chodzi o podbicie kolorem białym, to w przypadku hybrydy Ostatnio odkryłyśmy taką bazę witaminową <clears throat> z Indigo. Powiem szczerze, że wcześniej nie miałyśmy tej bazy u nas w gabinecie. To jest baza z witaminą C. <clears throat> Dostałyśmy ją zakupując ostatnią, najnowszą kolekcję z Indigo. Jako gratis po prostu. I nawet nie sądziłam, że ta baza ma kolor taki mleczno-biały, bym powiedziała. I powiem Wam, że nakładając ją pod właśnie takie mleczne, pod kolory takie słabo kryjące, jest naprawdę idealna. Jedna warstwa bazy hybrydowej Vitamin Base i na to kolor, który słabo kryje, i powiem Wam, że naprawdę podbija intensywność tego koloru. Dobra, ale wracamy do metody. Może podbicie tym białym kolorem pokażę Wam na żółtym, który też jest bardzo fajnym pastelowym kolorem, ale też z jego kryciem niestety jest dosyć kiepsko. Dobra, to nakładamy. Jak widać, pokrycie koloru żółtego na białym jest idealne, nie ma żadnych smug i prześwitów. I tak naprawdę można by się pokusić o jeszcze jedną warstwę tego żółtego, ale wiadomo, że będzie nam to też pogrubiać paznokcia, przez co stylizacja na przykład hybrydowa może wyglądać nieestetycznie.
I ostatni sposób na idealne pokrycie kolorem, który niestety ma dosyć słaby pigment i ciężko jest nim nałożyć jedną idealną warstwę, jest posypywanie koloru akrylem. Ja akurat mam tutaj taki akryl z SPN-u w kolorze clear, czyli przezroczystym. Już tłumaczę, o co chodzi. Mam tutaj nałożoną jedną cienką warstwę koloru i akrylem posypuję całego paznokcia. I posypanego pazurka wkładamy do lampki, utwardzamy. 30 sekund. Co robimy dalej?
Wystarczy?
Wyciągamy naszego pazurka, omiatamy z resztek akrylu. Nakładamy kolejną warstwę koloru i powtarzamy czynność z posypywaniem. I do lampki na 30 sekund. Otrzepujemy z nadmiaru. Już widać, że ten pazurek jest idealnie pokryty, że ten kolor nie ma żadnych smug. I na koniec możemy to zostawić też w takiej wersji i wtedy mamy piękne matowe wykończenie paznokcia. Ale jeżeli robimy to w wersji błyszczącej, to na tym etapie po prostu nakładamy top.